Po kilkunastotygodniowym okresie przerwy spowodowanej epidemią Galeria Sztuki Biura Wystaw Artystycznych w Sieradzu zaprasza na kolejną wystawę. To ekspozycja tkaniny unikatowej ze zbiorów własnych. Na wystawie prezentowanych jest dwadzieścia pięć bardzo różnorodnych dzieł piętnastu autorów z całej Polski.
Znakomite prace, przeróżne techniki tkackie, aplikacyjne, hafty, gobeliny, techniki własne. Wspaniały przekrój tkaniny artystycznej polskiej dwudziestego wieku.
Prace pochodzą z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku.
Mamy cztery znakomite prace artysty Zygmunta Sutego, mamy pracę Andrzeja Reicha, mamy pracę Zofii Pruchnickiej, mamy pracę Jadwigi Iwańskiej, Małgorzaty Szymańskiej-Cegiełki, Konrada Zycha i wielu, wielu innych.
Wystawę tkaniny unikatowej w Sieradzkiej Galerii Sztuki B W A oglądać można do dwudziestego szóstego czerwca. Należy jednak pamiętać, że grupy zwiedzających nie mogą być większe niż siedem osób. Organizatorzy proszą o zachowanie niezbędnego reżimu sanitarnego.